Cześć, z tej strony Dawid i witam Cię na kanale Klocki Luzem, a dziś w moje ręce trafiła właśnie oto taka paczuszka, czyli jest to mega paka z LEGO Star Wars, zawierająca w sobie trzy magazyny i dodatki. No i tak naprawdę nie wiem, co tam jest w środku, a to, co możemy tam trafić, co na pewno mamy gwarantowane, trzy z sześciu kart limitowanych i jedna saszetka LEGO Star Wars z pięcioma naklejkami. I magazyny, które się znajdują w środku, to trzy z dziewięciu magazynów. I z tego, co tu widzę, mogą się trafić na magazyny nawet z dwa tysiące dziewiętnastego roku, dwa tysiące dwudziestego i z zeszłego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jest to mega paka wydana w tym roku, numer jeden przez dwa tysiące dwadzieścia dwa. Zaraz sam jestem ciekaw, co tam jest w środku. Jeszcze tego nie otwierałem, więc będziecie mogli również zobaczyć to i wy. Więc zapraszam. A. Mocno klej trzyma. Okej. Dobra, to wyciągamy po kolei. O, pierwszy numer. Jest to numer jedenaście przez dwa tysiące dwadzieścia. Zaraz go sobie mm, otworzymy. No i co on tam y, zawiera? O, drugi numer. Jest to numer dziesięć przez dwa tysiące dwadzieścia, również z, z takim mini polybagiem z limitowanej edycji do złożenia. I numer trzy, co tam nam się trafiło? O proszę. To jest R dwa D dwa z numer cztery z dwa tysiące dwudziestego. No to co? To otwieramy może po kolei. Takie trzy gazetki nam się trafiły w tym multipaku. No i zobaczymy, co tutaj będzie w środku fajnego. Zacznijmy może od tej pierwszej, którą udało mi się wyjąć, czyli tej jedenaście przez dwa tysiące dwadzieścia. O. Jest gazetka. W gazetce standardowo jest instrukcja, jak złożyć ten nasz bolid. Dodatkowo jest jedna karta Yoda kontra Imperator. Karta numer L E czternaście, czyli ta karta z limitowanej edycji. Oraz y, zestaw naklejek, pięciu naklejek. Może je też otworzymy.
Otworzymy wszystkie pięć naklejek dla entuzjastów, którzy je zbierają, czyli mamy naklejkę numer dziewiętnaście, naklejkę numer osiemdziesiąt dziewięć, tu jest jakaś naklejka numer sześćdziesiąt jeden, numer czterdzieści sześć, no numer sto dziewięćdziesiąt pięć. Tego polybaga złożę w innym dniu, nie będziemy teraz zajmować Wam czasu, a teraz zabierzmy się za kolejną gazetkę. Gazetka LEGO Star Wars z, jest to, tak jak wspomniałem, dziesiąty, numer dziesięć przez dwa tysiące dwadzieścia. I co tam mamy w środku? Są komiksy, są różne gry. Standardowo jest i plakat. Właściwie dwa, <laughs> bo jest dwustronny. I teraz tak, karta limitowana, L E numer trzynaście, Han Solo kontra Szturmowiec. Jest to karta serii numer dwa. Sprawdźmy teraz, co tam się kryje pod naklejkami. Naklejka numer sto jeden, naklejka numer sto dwadzieścia dziewięć, naklejka numer siedemdziesiąt trzy, naklejka numer osiemdziesiąt i tutaj mamy naklejkę numer czterdzieści cztery. No i tak jak wspomniałem, polybag. Polybaga złożymy w inny dzień. Całkiem fajny polybag, czterdzieści dwie części, więc po prostu przechodzimy teraz do ostatniego numeru. I teraz ta karta numer L E dziewięć, karta z limitowanej edycji. Oczywiście to jest również karta z serii numer dwa. Gazetka standardowo z plakacikiem. A tu nie widzę naklejek niestety, czyli tu jest wersja tylko z kartą limitowaną bez naklejek. No i jest ten mały polybag z R dwa D dwa. Składa się on z trzynastu elementów, więc również myślę ciekawa opcja dla fanów Gwiezdnych Wojen.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Te wszystkie polybagi postaram się Wam złożyć w innym, innym czasie, a w dzisiejszym odcinku to wszystko. I jeśli Wam się podobał ten odcinek, to zapraszam, wspierając kanał swoimi lajkami czy też subami, sprawicie, że no, tych recenzji będę robił coraz więcej. Zapraszam.